Siemanko, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj przyszła do nas paczka z Tigapowej.
Arek. Wielka paczka, mega bundle zestaw odnośnie Toppsa.
No.
Match Attax 2023-24.
Tak.
Cały stół załadowany. Oli, pokazuj co i odkładaj na bok, żeby było miejsce.
Box. Tak jak
Cały wielki box, tak, już był u nas raz.
4 duże puszki
Tak, to są takie różne kolory. O czym one się różnią, wiesz może? Czy nie wiesz?
z limitkami.
Aha, limitkami. No to zaraz będziemy mieć. Tak, co dalej? Co dalej mamy?
4 małe.
Czyli 4 duże, 4 małe,
Ekopak.
1, <laughs> też 1 i co najważniejsze, tak, jeden starter pack.
Multipack. Starter pack. Też.
Będziemy mieć już w końcu starter pack. I dzisiaj co?
No.
Otworzymy starter pack, no bo trzeba zacząć w sumie od starter packa z tej paczki. Jeszcze nie było starter packa, także będziemy go mieć dzisiaj.
Tak.
No i co? Co tu mamy, Oliwerek, w tym starter packu?
3 limitki, 4 te taktyk karty.
Tak, i co jeszcze? 8 ekskluzywnych jakiś pisze, tak?
Jedna.
Czy to nie? Aha, bo 4, 4, tak?
No to i taka jakaś.
A taka jakaś, no to dobra, a jak z tyłu wygląda?
I 3 saszetki.
Taki zestaw w Niemczech kosztuje 9,99. O, tu jest cena, tu tak z tyłu pokazane, co jest w tym. No to dobra, to masz, otwieraj. Fajnie, paczka jest z papieru, czyli można do papieru wyrzucać już. Ładnie zrobione, daj to na bok na razie. Tak, to jest co, plansz? A nie, to jest checklist.
Checklista. I druga checklista. O.
Aha, to sobie potem włożymy.
O, tu jest właśnie ta rzadka karta Haalanda.
No właśnie. Fajnie by było ją trafić.
Tutaj plansza do gry. <clears throat> O.
A to jest taka jakby, no, Invincible, można powiedzieć. <laughs> Podobna do Invincible ten plakat.
Tutaj książka.
No to pokazuj książkę, tak. Co my tu mamy w środku?
Karty.
Tak, jakie karty są właśnie opisane, jakie rodzaje.
Te złote.
Mhm. Tutaj Klub 100, Blacki.
Energy.
Tak.
Elite.
Tej Energy mamy jedną? Mamy jedną, nie?
Isak.
Tak.
Limitki te 8 boost. O, tu limitki są.
Mhm.
Tu z tych puszek.
A tu są karty, czekaj, z autografem były, nie? Tutaj?
Nie, to są limitki z tych dużych i małych puszek.
Aha, to są limitki. A tu mamy teraz z autografem.
Tu no.
Aha.
Z koszulkami.
Wow, to by było coś, nie? A to są, co to są za karty?
W dużych puszkach są one.
Memento Relic, takie, aha.
Te można w małych i dużych trafić, a te w dużych. I te, no bo Mega Tins i Booster Tins i Mega Tins.
Tylko? Aha, piszę. Masz rację.
Tutaj design.
Mhm.
Gold Rush.
Ultra Limited Edition. Blue Light Limited Edition. Tych kart to Topps narobił, że hej.
No.
No.
O, kalendarz.
To wkrótce pisze, tak. Kalendarz adwentowy. <laughs> Jeszcze trochę czasu mamy. O.
Tu właśnie te zestawy.
Tak, są puszki pokazane duże, małe, eko, mega multipack. Także duży, duży wybór zestawów.
I checklista.
Tak, i koniec?
Koniec.
Koniec. No to dobra. No to teraz co? Patrzymy, co w środku.
Limitki.
Tu są trzy saszetki.
Limitki było już widać na tym.
Tak, limitki prześwituje. <laughs> Widać, co w środku.
Ale na tym papierze tam.
Aha, no też, ale przez papierek prześwituje ogólnie, nie?
Vinicius Junior, Turbo Talent Limitka. Haaland. Taka Invincible jakby.
No, tak, można to ją porównać do tego.
Taka jakaś ekskluzywna karta.
Tak. Co, aha, gdzie są te taktyczne.
I te takty.
VAR, no lekarz, <laughs> znaczy no agent coś i gwizdek.
I gwizdek.
Fajne te karty są, ładne. Czyli co, daj te taktyczne może na bok i tą taką złotą, a zrobimy pojedynek między, tak, dwa wielkie kluby, dwóch fajnych zawodników.
No. City i Real. Tak.
No to masz, jedź pan z tym koksem. No i zobaczymy, czy coś nam się trafi w tym starter packu ciekawego.
No. Kodik. Paryż. Bayern.
Jest City. A to Lazio.
Lazio.
A ja już myślałem, że niebieski kolor, to już myślałem, że City.
Real jest. Aston Villa. Liverpool. Betis. Milan. Sporting. To złote. Inter logo. West Ham Guardian i BVB Brandt Man of the Match Signature.
Dobra, to ja sobie pozwolę jedną, a ty jeszcze jedną będziesz miał. Ok?
Tak.
No to zobaczymy, co w tej paczce się trafi. Tutaj mamy kod, teraz tak. Silva, to jest Benfica. Dalej mamy Leverkusen, Porto Pepe, Souček West Ham, Raskin to jest Glasgow, Walker mamy City, czyli po jeden Oli. Teraz do góry nogami ktoś tu jest.
Milan.
Leo z Milanu.
A. Wow!
Wow, jest Chrom, no ale trafi. Kto to jest? Wirtz, Florian Wirtz.
Florian Wirtz.
No fajnie, fajnie. Dawno nie trafiliśmy coś fajnego. Teraz co? Mamy logo Borussii.
West Ham.
Tak, West Ham, Playmaker.
I jeszcze legendarne Momenty Kaka.
Milan. I moja ostatnia saszetka.
Tak, no to ładny starter pack. Fajnie, fajnie, że mamy Blacka tego.
Elite.
Elite. Oli już zaglądał, że nie ma, tak?
No.
Kod pokaż.
Aha.
Jeszcze nie, by ktoś chciał kod. O.
Porto, bazówka, BVB, Atletico, De Jong, Barca, Arsenal, Newcastle, Burn, Mendes, Sociedad, Inter, Paryż, Marquinhos, Real Madryt.
Zinchenko, Çalhanoğlu, teraz kapitan, wow. Jest 2-1, ale ładne logo, to jest krystal, nie?
No, Mbappé finisher i legendarny moment Ronaldinho.
O, fajnie. No, to czyli w ostatnim saszetce, o, kot Melo przyszedł jeszcze <laughs> na koniec filmu. Wygrywa Real rzutem na taśmę, bo logo zdecydowało.
Fajne te logo.
Tak, fajne logo, bo to krystal też ogólnie, no i te limitki są fajne też.
Elite.
Pokażę limitki, pokażemy. Taki jest Haaland w starter packu, tu pisze
Turbo Talent.
Finesse Footballa, Finesse, a tu, tak, a tu mamy Vinicius jest turbo talent, no bo jest turbo, jest szybki jak przeciąg.
A tu Turbo Talent. Vinicius.
Także to był starter pack, widzieliście, że mamy dużą paczkę, dużo rzeczy, także w najbliższych dniach będzie się działo na przemian z Panini FIFA 365, bo też mamy się co do otwierania, jeszcze mamy różne inne zestawy, także to był starter pack.
Tak.
Dziękujemy za dzisiaj, pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia na naszym kanale.
Pa!
Ciao.